W ostatnim odcinku programu Rolnik szuka żony, uczestniczka Anna, zajmująca się uprawą pomidorów, długo zastanawiała się nad wyborem jednego z kandydatów lub odrzuceniem wszystkich. Po długim wahaniu, pod wpływem zachęty od prowadzącej Marty Manowskiej, postanowiła dać szansę jednemu z uczestników. Wcześniej w sieci pojawiły się plotki na temat relacji Anny i Kuby, a teraz poznaliśmy, czy para wciąż się spotyka. Anna z dziesiątej edycji programu Rolnik szuka żony otwarcie przyznała, że żaden z kandydatów nie wzbudził w niej większych emocji, a nawet zastanawiała się nad odesłaniem wszystkich do domu. Jednakże, po rozmowie z Martą Manowską, postanowiła postawić na relację z Kubą. Wybór Anny był dla niektórych kontrowersyjny, gdyż Kuba jest ojcem trójki dzieci i jeszcze miesiąc przed zgłoszeniem do programu był zaręczony. Mimo to, wygląda na to, że dla rolniczki nie były to przeszkody nie do pokonania. Z plotek krążących w sieci wynika, że Anna nadal spotyka się z Kubą, a internauci donoszą, że regularnie widywana jest w lokalu, który należy do jej wybranka. Jednak wybór Anny nie przeszedł bez echa, a niektórzy internauci są przekonani, że jej relacja z Kubą nie przetrwa. Uważają, że ojciec trójki dzieci, który niedawno rozstał się z narzeczoną, nie jest dobrym materiałem na partnera. Niektórzy komentują, że Anna podejmuje życiowo złe decyzje, wybierając najgorsze opcje, a relacja z Kubą to chodzące kłopoty.